Witam, tu Aristejo. Ruszajmy w nieznane. Pewnie zauważyliście, że obecnie moje odcinki są nieco krótsze, ale to wynika z tego, że yy, kończy mi się powierzchnia na twardym dysku wolna, ta przestrzeń. O, tu coś fajnego jest. I muszę odpowiednio manewrować, aby nie dopuścić do przepełnienia, bo wtedy Fraps wyświetli informację, że dysk jest pełen, no i, i filmik będzie niedokończony. Hmm. A nie chcę takiej sytuacji. O! O nie. Ah, mam nadzieję, że sobie pójdą. Jakoś nie mam nastroju, żeby z nimi walczyć. A właśnie, kogo mają w armii? No właśnie, demonice i impy. Bo demony to też dałoby się jakoś zablokować czy coś i... O, intelekt plus jeden. Kryształki. Tu jest chyba a, sklep, co? Tak. Co my tu mamy? Mm, pas. Plus cztery ma... Nie, to mnie nie interesuje. To! Ale ja mam już taką, z tego co pamiętam. Także nie kupujemy. To bardziej, że to jest broń, no to nawet nie mam komu tego dać. Eee, bo gdyby to był artefakt, no to można by było ofiarować. Okej. Hmm. Teraz muszę jakoś ładnie was wykolegować, nieprawdaż? Aha. Na tym polega cały problem, że musiałem tam stanąć, żeby przywołać platformę, która właśnie się zbliża, a my opuścimy te niegościnne rejony. Hmm. No i gdzie nastąpi lądowanie? A, tutaj jeszcze nie byłem. I towarek do podniesienia. To lubię. Przeszukujmy. Aha, tutaj wrócę. Czyli mogę sobie spokojnie, bezpiecznie mm, zainteresować się tym, co tutaj jest. Małymi kroczkami.
Ja tu jeszcze wrócę i powybijam wrogie armie, ale póki co mam nadzieję, że może jakiś nowy poziom osiągnę. Wtedy byłoby mi łatwiej. Dużo łatwiej. Tylko co ciekawe, udało nam się bez walki namówić pierwszego z demonów. Podejrzewam, że z pozostałymi już tak łatwo nie pójdzie, a przynajmniej z jednym. O, niebieska runka. Aha. Tak to wygląda. Tutaj też chyba nie ma armii, więc... Pogadamy? Aha, to jest sklep. Sztandar salamandry, plus dwadzieścia do odporności na ogień. Czasami to by się mogło nawet przydać, tym bardziej, że to jest z zestawu, więc bierzemy. Ale w ogóle to... Co tu macie za żołnierzy? A, czerwone smoki. Mm, nie, nie chcę nic. Jakie byłyby moje... O, o! Bierzemy. <laughs> Tylko że może zanim ich zaatakuję, jeszcze się tu troszeczkę porozglądam, bo widzę, że tu jest runka, której nikt nie pilnuje i coś zakopanego. Aha, ja pamiętam, ja tutaj z tej strony podszedłem. Hmm. Ej, zaraz. No właśnie. A, kasa. Powiedzcie mi, dokąd wychodzicie. Ja przyszedłem z tej strony. O! O, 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 o. To jest dla mnie. Tylko że teraz potrzebuję naprawdę dużo takich runek. Mają sukuby, ale nie jest ich dużo. Impów trochę jest, ale też nie jest to dużo. Chwilowo nie atakuję. Wolę się rozejrzeć. Tu. Aha, to je też już widziałem. Hmm. Czyli, że w sumie... I tu jest skrót, i tam jest pewnie e, powrót. Dobra, zaatakujmy i wrócimy. Oddać questa. O, jeszcze impy uciekły. Fajnie. I jest dobrze, bo to ja mam pierwszy ruch, a oni wszyscy stoją na tych trzech polach strategicznie ważnych dla mnie, więc... Więc zadziałajmy. Hmm, tania wersja śnieżycy. Skrzynek to ja nie widzę. Wy pewnie też nie. I tak trzymać. Mhm. Bo jednak od tej strony będzie lepiej. Aha.
I jeszcze raz, tylko że mocniejszą wersją. Bo inaczej panie demonice zrobią tutaj podmiankę. A tego byśmy nie chcieli. Rzekłbym, że wręcz ślicznie. Tylko trzeba ich tutaj ubić, ale... Eee, czyżbym mógł z tego skorzystać? Hmm. Ale pocisk od ognia to nie bardzo. Bardziej chyba to. O. Jest pięknie. Trochę kasy. Aha, skończyło mi się. O. Dobrze, no to teraz musimy jakoś tam wrócić. Jeśli dobrze pamiętam, to to było tu. Ale mogę źle pamiętać. Hmm. Chyba się zgubiłem. A jeszcze sprawdźmy. A nie, dobra, dobra. To chyba mnie donikąd nie doprowadzi. Tutaj na... A nie, jest tu most. Pamiętam, jakaś jednostka podchodziła, to jednak raczej chyba tu. Mm. I pewnie powinienem się tutaj teleportować. Chociaż z drugiej strony to się nie zgadza, bo wtedy powinno na mnie czekać, a nie czeka. Niech sobie teraz tutaj czeka. Szukam tego powrotnego. O, dobrze, że nie. Wróciłem jeszcze, bo to się może przydać. Czyli jest powód, żeby iść po posiłki, prawda? Bo tu akurat mogę normalnie, ale tu jest powód. Czyli tak. To. I tutaj też. Mhm. Czy ja tutaj zaglądałem? To jest raczej sklep zwykły. Nie zaglądałem, bo jest tutaj artefakt. Mógłbym to jako prezent przeznaczyć dla piątej Awalkirii, tak. czterdzieści tysięcy, ale nie stać na takie prezenty. I oczywiście kryształki. A nie, a coś jeszcze było? No czary. A. O, o. Hmm. Tu można by ich w kulkę zrobić. Mają demonice i mają impy. A dacie się tutaj zwabić?
Oj. Dadzą się. Hmm. Czasami się tu można ładnie zablokować. Tu jest jakiś mostek. Posiłki się przydadzą. Zwiększa się dowodzenie mojej armii. A, a. Fajnie było. Ale chyba nie pogadamy. O, o, coś fajnego widzę. A jaka byłaby moja sza... Oj, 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 oj. Czy tu jeszcze nie byłem? Ha! Ha! Można się tu schować? Silnie, damy radę. Skrzynka, ale ona mnie w tej chwili nie interesuje. Czyli tak, tradycyjnie, jeśli chodzi o obszary opanowane przez demony, stosujemy podwójną śnieżycę, ale to chyba trzeba będzie w ten sposób, od tej strony. No, nawet można tak. Pięknie. Fajnie było, żeby demony padły i jak najwięcej impów. Demony mogą nawet paść, tylko... Nie demony, tylko demonologowie. Gorzej z impami. Ale próbujmy. Ej, co ja zrobiłem? Chyba wziąłem tańszą wersję, nie? A. Dobrze się spostrzegłem. Porę. I mamy trochę szału, co jednak nie oznacza, że już to wygraliśmy. Dwie skrzynki. Zaryzykujemy. A właściwie dlaczego by nie? Tylko że tutaj coś takiego jeszcze damy. Fajnie byłoby to były kolce. No, trochę się udało, ale nie wszystko. Może będą tutaj strzelać impy. Hmm, tutaj mikroobszaróweczka, jak najbardziej. Tutaj mógłbym z nimi skończyć, ale w sumie wolałbym, żeby tych było jak najmniej. Czyli tak, krok do przodu. To bijemy.
I siedmiu. Ale nie ma podpalenia efektu, więc jest dobrze. Tutaj ktoś sobie coś przywołał, ale ja mam paladynów, więc... No ci też by chcieli pewnie uderzyć. Hmm. Poczekajmy. Pułapka. Świetnie. Mm-mm. Pułapka. Ale nie jest zbyt dobrze, bym powiedział. No jeszcze dziewięciu po jednym. Hmm. Czyli tak, tu przekażę dodatkowy ruch. Tutaj runka obrony. I bijemy. Świetnie. Tylko że z runką ataku. Ale no właśnie, wolałbym... No bo im się dostanie z kontrataku. Ale z drugiej strony i tak będą ich wskrzeszał, więc... To nie jest aż taki wielki problem. To... W sumie... W sumie możemy paladynom przekazać. Uderzymy z tej strony. Hmm. Mhm. No, tak jak myślałem. Tutaj. Trzeba z nimi walczyć. Tu. Tutaj wycofacie się. Hmm. Czyli tak, krok do przodu. Nawet tu można by podejść, żeby mieć obydwie skrzynki w zasięgu. Ostatni bohater. No i tu zaatakujemy. Ale może jednak bardziej w ten sposób. Mhm. Musimy z tym przełamaniem coś zrobić. Za wszelką cenę. Tych utrzymam przy życiu. Żebym mógł wskrzeszać. Chyba że pojawi się trochę inna sytuacja, bardziej opłacalna, żeby... No i właśnie to mnie... Mnie się za bardzo nie podoba. Hmm. Czyli ja to widzę tak.
Yy. Najpierw tańsza wersja, ale zimowy taniec za dwadzieścia. Niech będzie. Teraz śnieżyca. W ten sposób, ale tak, żeby... Tak, żeby oberwały... No niech będzie, że w ten sposób. Nic lepszego nie wymyślę. Bardziej, że chcę, żeby oni tutaj przeżyli. Tutaj krok w tył. Cofamy się. Przyspieszenie. To na sprzedaż. No, a tu się dzieje. Dobrze, tylko że nie ma efektu podpalenia. To mi się bardzo, bardzo podoba. Nie, ale teraz musimy się skupić jednak na... O! Mam nadzieję, że do szału nie będę potrzebował. Eee, to masz ich tutaj zagadywać. I mam nadzieję, że ta druga armia nie podbiegnie. Eee... Aha, no chcemy tu uderzyć. Tak, jak najbardziej. Tutaj osłabiamy. Tutaj się wycofamy, żeby móc strzelać. Mhm. A pozostałych zbiorę. No tak, ale trzeba jeszcze przebić się. Jeszcze chwilę to potrwa. Ale paladyni powinni to już załatwić. Okej, i teraz zbieram wszystkich tutaj. To myślę, że padnie od jakiegoś kontrataku. To nie jest jakaś wielka formacja. Tu chcemy, żeby żyli. A, żebyśmy mogli po prostu się wskrzeszać. A, tak, wycofujemy się. Mm, obrona. Czekamy. Tu. Nie, nie, tu czekamy. Tutaj. Mm. W kwestii wskrzeszania. A nie będzie jeszcze pięciu tutaj. Chociaż pewnie powinienem sprawdzić, bo może ktoś jeszcze był bardziej, znaczy bardziej wymagał wskrzeszania w większej ilości. Tu piętnastu.
Nie, to poczekamy. A właśnie, właśnie. Bo ja bym mógł wskrzeszać w sumie, aby się tak dobrze zastanowić. Mogę za trzy dychy, ale mogę też tańszą wersją. Powiedzmy w ten sposób. siedemnastu. Hmm, niech będzie, że tu. Ale tu i tak poczekamy. Krok do przodu. Zobaczymy, co moi paladyni pokażą. Aha. Mhm. <laughs> I to jest ten moment. No i teraz sprawdźmy, czy ktoś jeszcze tu... O, i to mi się podoba. Co oznacza, że... Ale mam mało many i szał. W razie czego muszę e, uzupełnić z flaszek. Muszę pamiętać. E, magia. Ale tu. Mm. Tak. Koniec. I... Tu bez strat własnych, to spora kasa i... No i... A, no to będzie bitwa. Chyba że... Teraz zobaczmy, co tu mamy. Więcej odłamków, większy obszar, koszt wzrasta. Tu, o, szybsza regeneracja, to ma sens. Tutaj o, szał wzrasta, to nie chcemy. Czyli to, tak? Dobrze. Poszli sobie. Cichutko, cichutko. Czyżby kolejny? Który... Hmm. Dobrze, ale pogadamy z nim w kolejnym odcinku.